Drodzy widzowie, arykot265, kłaniam się nisko, w swoje imieniny zapraszam Was na mecz El Clasico, Super Puchar Hiszpanii. Barcelona zmierzy się z Realem Madryt, koszulka wyjazdowa Realu Madryt na moim ciele, więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie właśnie ten sam krój. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania z Barceloną. W ramach Super Pucharu półfinału Hiszpanii w super, także.
Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Już za chwilę emocje związane z meczem w La Liga. Drużyna Barcelony zmierzy się z Realem Madryt.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Spójrzmy, jakim składem zagra dzisiaj Barcelona. Ta drużyna znana jest z cierpliwości w budowaniu akcji ofensywnych i długich wymian piłek. Tego samego możemy spodziewać się i dziś.
Tak, trener jest zapatrzony w tiki-takę, system opatentowany przez drużynę Pepa Guardioli i marzy, by jego zespół wprost zamęczał rywali tysiącami krótkich, szybkich podań, aż w końcu w obronie przeciwnika powstanie jakaś luka.
Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz. Między słupkami Thibaut Courtois, w obronie Eder Militao wystąpi razem z Davidem Alabą. Toni Kroos oraz Casemiro zagrają na środku pomocy. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem. Barcelona to jeden z zaledwie trzech klubów w Hiszpanii, który od założenia Primera División w 1929 roku nigdy nie spadły z najwyższej klasy rozgrywkowej. Te dwa pozostałe to Real Madryt i Athletic Bilbao.
Zresztą tamte pierwsze rozgrywki wygrała właśnie Barca. Klub z Katalonii jest więc obecny na hiszpańskim topie od samego początku.
No i gra ruszyła. Popatrzmy.
Dajcie znać oczywiście w
Rzut wolny dla Realu Madryt.
komentarzach, jaki wynik obstawiacie.
Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
El Clasico.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
I właśnie, Toni Kroos. Uwaga. Co by tu zrobić? A mam pomysł.
Dobrze, bramkarz pewnie wyłapuje ten strzał z rzutu wolnego.
Panie, to ja to se wyłapię przez sen.
Błąd teraz Modricza, przechwycona piłka.
A ty...
Lenglet odbiera piłkę rywalowi. Odbiera piłkę blisko bramki przeciwnika, robi się naprawdę groźnie. I bramka! Było groźnie!
Ter Stegen.
Strzał był tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie.
Halo?
Ryzykownie, ale skutecznie. Mam wrażenie, że o El Clasico wszystko już powiedziano i napisano. Dwa wielkie kluby, tabuny wspaniałych indywidualności na boisku, no i na ławce trenerskiej.
Tak, Tomku, chociaż powiem Ci, że z pewnym rozrzewnieniem wspominam czasy rywalizacji Guardioli z Mourinho.
No nie no.
Nie przypominam sobie, by w historii klubowego futbolu jakieś starcia budziły takie emocje na całym świecie.
Halo?
I mamy stratę. Dobrze, teraz Barcelona, do bramki niedaleko. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Courtois pokazał teraz najwyższą klasę. Krótkie rozegranie spod chorągiewki. Dobrze zablokowana wrzutka, ale musi teraz szybko wybijać. Jordi Alba przewidział zamiary rywali, przejął piłkę.
Szlak.
Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Zanosiło się, że będzie groźnie, ale obrońca popisał się teraz świetnym odbiorem. Benzema, spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Dalej jest ciekawie. Jest pierwsza bramka dzisiejszego meczu. Do siatki trafia Karim Benzema.
Żeby tak było w rzeczywistości.
Dzisiaj to będziemy skakać z radości.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Zobaczymy, godzina 20. Przypominam.
Real Madryt prowadzi i to rywale muszą teraz atakować. Rywale zostawili Barcelonie dużo wolnego miejsca na skrzydle. Źle Barcelona, tracą piłkę.
Kiepsko dziś dla Realu wygląda statystyka posiadania piłki. Z tym, że statystyka bramkowa jest dokładnym przeciwieństwem statystyki posiadania piłki. Kiedy prowadzisz, możesz sobie czasem pozwolić na oddanie inicjatywy.
Mogą wyrównać stan meczu. Tak, tak jest, udało się.
Kuźwa, Alves! Przepraszam.
Wyrównują stan meczu. Teraz wszystko zaczyna nam się od nowa.
Halo!
Mamy remis. 1-1. Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. Nie śpieszy się, może czymś zaskoczy. Ależ Courtois wybronił tę sytuację. Rzuca piłkę przed bramkę. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Wciąż jest groźnie. Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie.
Co Alves? I po co było ci?
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
A zatem mamy wynik 2-1.
Oby tak było. No raz tak było, przypomnijcie sobie, że to wygrali.
Traci tę piłkę bez faulu.
Nie pamiętam, czy to nie było na pewno nie w pucharze, tylko w La Lidze właśnie wygrali 2-1. Zobaczymy dzisiaj właśnie, jak to El Clasico przebiegnie.
Real Madryt traci teraz piłkę.
Muszę się skąd...
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Jest podanie w ofensywie, co dalej? Poradził sobie, minął z wodem. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
Zobaczę, czy chociaż trafię. Nie wynik, czy stroje.
Wynik swoją drogą, nie?
Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Może teraz, może wyrównają. Co za parada Thibaut Courtois, wydawało się, że nie sięgnie. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Depay, tu może być gol. I nie ma wyrównania teraz.
Ależ to była okazja, Tomku, lepszej mogą już w tym meczu nie mieć.
Przeciwnik nie odpuszcza. Myślę, że ten zawodnik może być z siebie zadowolony po pierwszej połowie, nie sądzisz?
Tak, Tomku, nie sposób się nie zgodzić, ale popatrzmy, bo mają okazję.
Zablokowany ten strzał.
Kuźwa! No nie no!
Jordi Alba przewidział zamiary rywali, przejął piłkę. I Jordi Alba. Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. I takie sytuacje trzeba wykorzystywać, naprawdę.
Szlak!
Racja, Tomku, mógł teraz
Inaczej. Robimy zmiany, bo widzę, że są pomęczeni. Rodrygo, nie. Hazarda, może byśmy też... Albo inaczej, Hazarda właśnie wpuścimy. Hazard, Valverde za Casemiro. I za Benzema nie mamy kogo. No dobra, dajmy Rodrygo. Zamienimy ich miejscami po prostu.
podwyższyć prowadzenie, a tymczasem nadal mają bramkę przewagi i wszystko się tu jeszcze może zdarzyć.
Dembele. I strata. Fatalne zagranie.
Szlak. Inaczej.
Wysoko teraz przycisnęli rywala. Przejęli piłkę w środkowej strefie. Ma trochę przestrzeni, może próbować wrzutki. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Odbiór jak z podręcznika, brawo.
Piłkarze Barcelony sprawiają wrażenie uskrzydlonych dopingiem trybuny. Czy to im pomoże wrócić do gry?
Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Czy trafi do siatki? Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę.
Panie! To powinno być karne jak nic.
Alves. Dobra interwencja, rywal bezradny. Real coraz bliżej pola karnego rywali. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. I gol, proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie, mają teraz dwie bramki przewagi.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
A więc mamy 3-1. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią. Wyszedł sam na sam, uwaga! Doskonała obrona teraz, zażegnał to niebezpieczeństwo. 10 minut do końca tego meczu. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Jest za linią obrony, uwaga! Po tej interwencji piłka nadal w grze.
Szlak.
Wspaniale rozwijał się ten kontratak, ale finalizacja akcji pozostawia dużo, dużo do życzenia.
Widzieliśmy tu niemal wszystko, co składa się na szybką ripostę. Następna taka kontra raczej skończy się bramką.
Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. W świetnej sytuacji teraz Hazard. Jeszcze jest groźnie. Cóż łatwiejszego niż strzelić w sytuacji sam na sam. A jednak kolejny raz oglądamy takie pudło.
Wcale nie jest to takie proste, jak się wydaje.
Depay. Ousmane Dembele. Dobre przerwanie akcji rywala. Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Niecelne teraz zagranie Edena Hazarda. I Jordi Alba.
Kończ pan ten mecz. Już jest druga doliczonych minut.
Do Busquets.
Dziękuję.
Spotkanie dobiega końca, a Real zdobywa dzisiaj komplet oczek.
Drużyna w dobrej mierze najlepszym tego odzwierciedleniem jest wynik.
Dziękuję za uwagę. To wszystko na dziś. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, łapek w górę, komentarzy.
Zwycięstwo dwiema bramkami wyraźnie pewne.
Do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć, pa.
Jak Ci się podobała gra Edena Hazarda?
Już jutro słyszymy się.
Moim zdaniem grał jak z nut.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył.
Do jutra, trzymajcie się, cześć, pa.
Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać.
Hej!
Oczywiście zapytany zapewnił, że najważniejszy był dla niego wynik zespołu, ale nie ukrywajmy, ta
Łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarze, co złego to nie.